Cześć, siemanko, ja jestem CH3WBEE i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w Larze. No i teraz już nie mamy wyboru, idziemy, że tak powiem, zakraść się w szeregi wroga. Mamy strój taki jak oni. Nawet nie zwracają na nas uwagi teraz tak naprawdę. Ale pewnie ten tutaj będzie miał do nas jakieś pytania. Witaj.
Zalecam ostrożność. Rozbiliśmy powstanie, lecz oni wciąż tu są. W pojedynkę jesteś celem.
Dam sobie radę z każdym napotkanym buntownikiem.
<laughs> Dobrze powiedziane. Nie mają z nami szans. Ale fakt, że walczyli jak demony.
Walczył o swoje przetrwanie.
Okej, no to wbijamy. Tylko ja szczerze nie chciałbym walczyć z buntownikami, no bo jestem po ich stronie, nie? Więc trochę lipa.
Ilu żołnierzy już padło? Więcej rebeliantów niż wyznawców.
Siema.
Jachebanu chik in topikonop, chen jumpel batelil uchel bishunaje.
Bey xan in tuukul, mina'an u nuk'ulo'ob ma'alob yéetel mix uts kantsanilo'obi', ts'o'ok u yilil u jéets' táantike'.
Beyli' kun úuchulo', jach wa jeel u binto'on utsil wa mina'an Kukulkán ti' k wiknalo'one'?
Ty, to ja bym najpierw tutaj zajrzał, skoro mogę, muszę iść tam. A tu chyba dam radę przeciąć te liny. No właśnie. Oni tu, jak widzę, nie mają z tym problemu. A ja tutaj cyk, skrzyneczka jeszcze jakaś. Fajno, fajno. Tu już nic więcej nie ma. Chyba kurde nie, to znowu przeciskamy się między nimi.
Pateni, imesaj.
Dobra, no musimy iść tam. Ale trochę rzeź tutaj. Kurde, ja bym chciał ich uwolnić, ale pewnie nie będziemy mieli takiej okazji niestety. Ale tutaj mamy jakiś fajny kamyk. Cyk, złoto. Nie mogę sprintować niestety. O, tu już chyba będę mógł. Nie, jednak nie, ale zawsze trucht już lepiej. Mogę zareagować. Odkryto monolit.
Opisuję coś, co jest blisko.
O, mogę go przeczytać.
Stoją do siebie plecami dwaj towarzysze broni. Leżę u stóp tego, który strzeże zacienionego węża.
Dobra, gdzie mam tego szukać? O Jezus, gdzieś za nami. A, tak tam musimy iść.
Leżę u stóp tego, który strzeże zacienionego miejsca. Czy to wygląda na wojownika? Chyba kurde nie. Jeszcze raz przeczytajmy. Stoją do siebie plecami. Dwaj towarzysze broni. Leżą u stóp tego, który strzeże zacienionego węża. Ci nie stoją do siebie plecami, ale tutaj dalej nic innego nie widzę. Siema laska. Masz mi coś ciekawego do powiedzenia?
Myślisz, że będzie więcej tych powstań? Dzień targowy nie może się przez to normalnie odbywać.
Jestem pewna, że wkrótce dojdzie do rozwiązania konfliktu.
Cóż, mam nadzieję.
No proste. My go rozwiążemy. Załatwiając wszystkich złych Ez. Myślę, że Ez. Dobra, gdzie jest to kółko? Jeszcze dalej mogę iść. Tu mamy obóz w ogóle, to rozpalmy sobie ognisko. Fajno. Ci stoją do siebie plecami, dwaj towarzysze broni. A który strzeże zacienionego węża?
Mam cię.
No, widocznie ten. No i cyk. Mogę go tu zabić? Nie mogę. Siema.
Laro, wyglądasz jak prawdziwy członek Wężowej Gwardii. Znam hasło, którego używają w więzieniu, w którym trzymają moją matkę. Niewinne oczy zamrugają o świcie, gdy zniknie słabość.
Dzięki.
Zrozumiałam. Wydostaniemy ją, Etzli.
Jeszcze jedno. Hakan został złapany. Potrzebujemy wszystkich naszych ludzi, żeby walczyć, no i jest ojcem mojej przyjaciółki Kajary. Jeśli złożą go w ofierze...
Zrozumiałam.
No to czas tutaj chyba kogoś odbić, co? Ale było tu coś zielonego. Tego ziomka możemy jeszcze uratować, zanim zaczniemy główną część gry.
Nie możesz mnie zostawić! Proszę!
Ty tam, dziewczyno! Odsuń się od tych drzwi!
Twój ojciec jest rebeliantem i zginie za to, co zrobił.
Tato!
No, wątpię.
Kocham cię!
To na pewno Kajara, dziewczynka, o której wspominał Etzli. Czy w tej celi jest Hakan? Muszę znaleźć sposób, żeby go wyciągnąć.
W jaki sposób?
Ach, za ciężkie. Muszę znaleźć kogoś do pomocy.
To niby miałoby mi tu pomóc, co?
Nie będę. Nie będę. Przepraszam, Ahau. Proszę, nie rób mi krzywdy.
Czy ta dziewczynka będzie wystarczającą pomocą?
Chciałam tylko pożegnać się z ojcem.
Nie zrobię ci krzywdy, Kajaro. Jestem po stronie rebeliantów.
Skąd znasz moje imię?
Twój przyjaciel Etzli powiedział mi, żebym ci pomogła.
On naprawdę?
Tak. To może opowiesz mi, co się stało.
Mój ojciec uważa, że Kukulkan odpowiada za śmierć matki. Powiedziałam, że nic nie przywróci jej życia, ale nie słuchał. Próbował zabić Kukulkana, a teraz zginie i zostanę sama.
No już, już. Będzie dobrze, malutka. Może jakoś wam pomogę.
Naprawdę? Na placu są inni rebelianci. Oni też chcą pomóc, ale za bardzo się boją. Może ich przekonasz?
Zrobię, co w mojej mocy, Kajaro. Obiecuję. Nie pozwolę, żeby odebrali ci ojca.
Dzięki, Ahau.
Ale tą maskę to by mogła Lara zdjąć.
Mów mi, Lara.
Dobra, musimy przekonać tych rebeliantów, co? Zacznijmy od prawej w takim razie.
Bądź zdrowa, Ahau. Podobają ci się egzekucje?
Egzekucję? Oczywiście, ale na razie musisz wstrzymać modły.
To już?
Mam grać wezwanie do modlitwy?
Dlaczego pomocnik zadał wróg?
Jeszcze nie.
Musi być jakiś powód. Zachowaj czujność.
Co?
Chcę uwolnić więźnia, ale nie mogę zrobić tego sama.
Musisz być tą Ishiki, o której mówiła Unuratu. Jak będzie bezpiecznie, pomogę ci z drzwiami.
Okej, czyli ten nam pomoże. Czyli jeszcze ten ma jakąś swoją misję.
Nie bój się. Jestem po stronie Unuratu. Próbuję uwolnić więźnia i potrzebuję twojej pomocy.
Oczywiście, ale straż... Będę na ciebie czekał.
Co?
Nie rozmyśliłeś się?
Jak pozbędziesz się strażników, zrobię swoje.
Teraz strażnik nam się zaświecił na zielono.
Męczy mnie stękanie tego rebelianta. Zabij...
Chcę uwolnić tego człowieka.
Z całym szacunkiem, Ahau, ale on ma być stracony na rozkaz Kukulkana. Sugeruję opuszczenie placu dla twojego bezpieczeństwa.
Zejdź mi z drogi i wpuść mnie do więźnia.
Jak już mówiłem, ten człowiek ma zostać stracony na rozkaz Kukulkana. Nikt nie może tam wejść, wybacz.
Zejdź mi z drogi i wpuść mnie do więźnia.
Dobra, nic nowego nam nie powie.
Jak już mówiłem, ten człowiek ma zostać stracony na rozkaz Kukulkana.
O, weź zaduj róg.
Czy wracamy do modlitwy?
Nikt nie może tam wejść, wybacz.
Niedługo. Nadal chcesz mi pomóc?
Tak, jak tylko pójdą strażnicy.
Ale ja nie mogę.
Nie mogę wyciągnąć łuku nawet. Uwolnij Hakana. No dobra, ale jak? Cześć, ptaku.
Zejdź mi z drogi i wpuść mnie do więźnia.
Jak już mówiłem, ten człowiek ma zostać stracony na
Już prawie czas.
Daj mi znać, jak tylko będziesz gotowa.
rozkaz Kukulkana. Nikt nie może tam
No już jestem gotowy.
Już prawie czas.
wejść, wybacz.
Daj mi znać, jak tylko będziesz...
O co chodzi?
Rozumiem. Powodzenia.
Wystarczy tych modłów. Zadmij wróg.
Oczywiście.
Już prawie czas.
Dlaczego pomocnik zadał błąd?
Daj mi znać, jak tylko będziesz gotowa.
Serio nie wiem, o co tu chodzi.
Musi być jakiś powód. Zachowaj czujność.
Zejdź mi z drogi i wpuść mnie do więźnia.
Jak już mówiłem, ten człowiek ma zostać stracony na rozkaz Kukulkana. Nikt nie może tam wejść, wybacz.
Ach, za ciężkie. Muszę znaleźć kogoś do pomocy.
Dobra, szczerze nie mam pojęcia, o co tu chodzi.
Może ci rebelianci odpuszczą, kiedy zobaczą, co ich czeka, jeśli zostaną złapani.
Tu jeszcze ktoś jest, ojejku.
Czy możesz zagrać dla wysłanniczki bogów?
Będziemy zaszczyceni.
Dobra, i ten będzie grał.
Już prawie czas.
Jeszcze muzyka?
Daj mi znać, jak tylko będziesz gotowa.
Będzie ta egzekucja czy nie?
Przestań. Dopilnujmy, by nie było problemu.
Teraz jest bezpiecznie. Pomóż mi otworzyć drzwi.
Tak, musimy ruszać.
Ty też mi pomóż.
W porządku, poszli już.
Musimy działać, szybko.
Powinno wystarczyć.
Teraz razem.
No let's go.
Droga wolna.
Czego chcesz, kapłanko?
Jakoś poszło.
Nie przejmuj się, jestem z tobą.
Nie mam przyjaciół, którzy wyglądają jak ty.
Zaufaj mi, jestem po twojej stronie. Twoja córka na ciebie czeka. Możesz iść?
Kajaro!
Cholera!
Kajaro, leć! Poszukaj bezpiecznego miejsca. Znajdę cię!
Damy radę, ziomek.
Jakoś nas stąd wydostanę.
I już sobie przypomniałem.
Nie ma tu nic ciekawego.
Jesteś tą przybyszką, którą widziałem z Unuratu w dolnej wiosce.
Jeśli dobrze pamiętam, powiedzieli ci, żebyś odpuścił sobie Kukulkana.
Tak, tak.
Byłem głupi i nieostrożny. Oślepiła mnie żądza zemsty. Teraz to rozumiem. Rzuciłem na szaleńczo razem z moją służbą.
Chodź, gościu, nie skiełcz, bo zaraz przyjdą po ciebie.
Tędy.
Więc lepiej, żeby nas tu nie było wtedy.
Trzymaj się blisko.
To są stare koszary. Tędy! Kajaro, już idę!
Wyjście zablokowane.
Razem możemy przesunąć ten głaz.
Let's go. Ale jeszcze bym sprawdził, czy nic z tyłu nie było.
Dziękuję za wskazanie mi drogi.
Pomogłeś mi.
Nie w tym. Mówię o drodze do tego, co ważne. Do córki. Proszę, ten nóż należał do mojej żony.
<gasps> Opłacało się.
Miałem nim zabić Kukulkana. Teraz mi niepotrzebny.
Dobrze wykonany nóż. To mi się podoba. Tylko czemu on miał przy sobie nóż, jak był więźniem? To dziwna sprawa akurat.
Tato!
O, Kajaro!
Myślałam, że już cię nigdy nie zobaczę, tato.
Tak mi przykro, moje dziecko. Niech nacieszę tobą oczy. Obiecuję, że już nigdy cię nie zostawię. Chodź, wracajmy do domu.
Fajno. Fajno. Udało nam się pomóc. Dostaliśmy za to nóż. Punkt umiejętności. Weźmiemy sobie pióra. O, tu kolejne. Piór nigdy za wiele. Jeżeli tylko mamy miejsca, to bierzemy je. I wchodzimy.
Tylko wywyższeni i wiedzący wejdą na świętą ziemię.
<laughs>
Niewinne oczy zamrugają o świcie, gdy zniknie słabość.
Możesz wejść.
O, łatwo. Łatwo z wami. Aż lepiej się prezentuje ten nóż. W tym pokrowcu. W kaburze na nóż.
Jak długo jeszcze zamierzasz ciągnąć tę komedię z rebelią?
Dopóki nie zwyciężymy i nie przestaniesz być zagrożeniem.
I mówisz mi to prosto w twarz?
Kto to rozmawia?
Amaru, pamiętaj, kim jesteś.
Jestem przecież jednym z was.
Tak. To dlatego mnie aresztowałeś?
Gdyby mój brat nadal żył, niech spoczywa.
Tak, powiedziałby, że ta gadka to jest strata czasu. Wracaj do domu.
Jestem w domu. To właśnie jest mój dom. Unuratu, pogrąż się w marzeniach. Jak rozkwitnęłoby Paititi, gdy słońce wzejdzie nad światem, któremu nic nie grozi.
A ty nie jesteś zagrożeniem? Utworzyć świat na nowo? Wszyscy tworzą przeznaczenie. Razem, tacy jacy jesteśmy.
Wszystko, co kiedykolwiek zrobiłem, zrobiłem dla Paititi. Wszystko! Kiedy było podzielone, zjednoczyłem je.
Jestem tu jedyną osobą, która dostrzega prawdziwe zagrożenie.
Pojawiasz się i znikasz, jakby życie tutaj było tylko opcją.
Tak. Żyłem w świecie zewnętrznym i widziałem, co nas tam czeka. Każdy dzień nas do tego zbliża. Paititi nie da rady przetrwać jego inwazji. Wszystko, czym jesteśmy, będzie nam odebrane i zniszczone.
Więc powinniśmy walczyć z tym razem, zgodnie z życzeniem naszego ludu.
Odtwarzając słońce? Hmm? To tylko zapewni Paititi bezpieczeństwo na krótko, ale nigdy nie uchroni go przed odkryciem, inwazją. Naszym losem będzie wówczas zagłada. Nie! Nie, my musimy być odważni i stanowczy.
Mocny temat.
Przyłącz się. W tym świecie potrzebuję twojej mądrości i uporu.
Nad światem rządzonym przez sektę Kukulkana? Czy raczej Trójcę?
Jeśli chcesz władzy, otrzymasz ją. Więc mi pomóż, zadbaj o bezpieczeństwo Paititi. Potem będziesz mogła rządzić nim według swojego uznania. Ja ci oddam tron. Zrobię to.
Nie. Odszukam tę skrzynię i odtworzę słońce. Niech jego światło cię osądzi.
Dlaczego masz o mnie takie złe zdanie? Weźcie ją. Znowu do celi.
Możesz mnie znów zamknąć, ale nigdy nie zdradzę naszego ludu.
Nie. Po prostu ich zawiedziesz. Skrzynia zniknęła. Misjonarz Andres Lopez ukradł ją 400 lat temu.
Co?
Po prostu zmarnowałaś życie, szukając w złym miejscu. Zostaw mnie.
Okej. Możemy się w końcu poruszać. No i na pewno mamy troszkę expa do zebrania. Cyk. Cyk. Weźmy wszystko, co jest, bo wiecie, ten expik daje nam możliwość odczytywania monolitów. A to jest akurat bardzo fajna opcja, bo są tu jakieś zagadki i bardzo rzadkie materiały. Raport Trójcy, okej. Tu kolejny stafik. Jeszcze cyk tutaj. Dobra, wydaje mi się, że to już wszystko. Ale mocny temat, że nie ma już tej skrzyni, że 400 lat temu ktoś ją ukradł. Ja byłem pewny, że... Oj. Że ten gość ją ma. Ale jak widać, nie no, dla nas to i lepiej, nie? Wciąż mamy szansę odzyskać skrzynię jako pierwsi. Dobra.
Jonah, wiem, gdzie ona jest. Wchodzę.
Coś przerwało Larę.
Dobra, już idziemy. Poczułaś wcześniej wstrząs?
Tak, byłam wtedy w Cenote.
Nie.
To był wstrząs wstępny. Zbliża się trzęsienie ziemi. Musimy się śpieszyć.
Tak. Po uwolnieniu Unuratu wszyscy ruszymy szukać skrzyni.
Okej. Dobra, wciąż nie mogę celować z łuku, jakby co. Więc tymi dwoma nie muszę się zajmować. Mogę sobie po prostu przejść, mam nadzieję.
Przykro mi, ale nikt nie może wejść.
No to co, łuk wchodzi do gry? Nie. Idziemy naokoło. Cyk.
To szlak.
Teraz w dół. Oj, oj. Było blisko.
Tym razem dobrze się rozbiegnę, żeby nie było jak zawsze. No i tak jest jak zawsze, no ja nie wiem, no przecież kurde, było tak blisko, no. No nie mogę. Nie mogę, nie mogę, nie mogę. Może powinienem trochę niżej zjechać. I spróbujemy tego. No bo tu ona nawet dalej nie ma jak się rozbiec, bo kończy jej się skała. No i teraz to pięknie poszło.
Cholera, pękam.
Oj. Oj, w lewo, w lewo, w lewo. Dobra, dobra, żyjemy.
Mało brakowało.
Oj, +1. Nice. Dobra, co, znowu mam zjechać? No, serio nie wiem. No, spróbujmy zjechać. Oj, tak. Teraz się rozbujać. Ziup. Nice. Roślinki po drodze. Ja muszę się nauczyć używać tych roślinek, bo nawet nie wydałem na to jeszcze punktów umiejętności, tylko na jedną chyba. I to tą najmniej przydatną, mam takie wrażenie.
Matusantan Kukulkan, Yanuyesi Kukul.
Uj, Bejin woltin wujak wabash
Bash.
No to ich mogło
tetankabo.
Hetz Basho Katukultik.
zmartwić ewidentnie. Nie spodziewałem się, że się zerwie ta półka.
Tinwalik tech, jambach tinbuyaj.
Tutse, Kabetin lik sikimbao, yalwak yantal, ulak batelil tujaji.
Kinlikes makimamantats.
Dobra.
Makachi.
Tutaj sobie przejedziemy na naszej wyciągarce, wciągarce, czy jak się to poprawnie nazywa. Dobra. Monolity odblokowane, no i fajno, pewnie te, co w ukrytym mieście są. O nie, ja tam wracam. No nie mówcie, że nie doskoczę do liny. Ale scam by był. Ty, no nie doskoczę. Oj, doskoczę, dobra. No to byłby scam. Bo to są fajne rzeczy. Plecak mi powie o jakichś sekrecikach na mapie. Jest ich tu dosyć sporo. Mamy na pewno blisko monolit. Tu mamy grobowiec w ogóle. Okej.
Hop, hop. Cyk, cyk, tu na górę. Nie chciałbym tu nic ominąć. No grobowiec jest całkiem po drugiej stronie, więc tam już raczej nie wrócę niestety. Więc idziemy dalej przed siebie. Cyk. Tutaj jeszcze jakieś materiały.
Ledwo widać dno. O ile w ogóle jest dno.
No nie, skakać tam nie mam zamiaru, Lara. Nie przesadzaj, co? Ja się łapię tej ściany. Mówiłem, mówiłem. No jak mówił, tak zrobił. Teraz mogę bezpiecznie zejść. Hop. Jest tu strasznie ciemno, to na pewno. Tam coś widzę, jakąś rudę. Ale jak się tam dostać? O nie, coś mi się wydaje, że to będzie zalane wodą, bo tak się tam nie dostaniemy. A takie rudy przeważnie są pod wodą.
Grotę zapewne wyrzeźbiła podziemna rzeka.
No właśnie. I coś czuję, że woda się tu z powrotem w jakiś sposób znajdzie. Ale to tylko takie przeczucie. Dobra, co my tu mamy? Jest strasznie ciemno. Włączyła Lara latarkę, ale tym razem ona jakoś tak niewiele daje. Boże, czy mogę już zmienić ten strój?
Widać jakąś płaskorzeźbę.
No jest płaskorzeźba, ewidentnie. O! Hop! Co, wspinamy się do niej? Czy po prostu na górę?
Nie wiem, mógłbym po prostu zdjąć tych dwóch strażników po cichu. Ale troszkę niżej. No czemu nie mogę iść po skosie? Zdjąłbym tych dwóch strażników na tym moście po cichu, tak żeby inni nie widzieli i mógłbym sobie po prostu przejść. A nie jakieś kurde kombinowanie. Tam, do tej płaskorzeźby. Teraz tylko się dobrze rozbujać. Hop. No i jesteśmy. I dobra, moi drodzy, tutaj sobie zakończymy ten odcinek, bo nie mam pojęcia, co czeka na nas dalej. Mam nadzieję, że coś równie ciekawego, ale chociaż chciałbym szczerze trochę więcej walki. No zobaczymy, co to będzie. Ale zobaczymy to dopiero jutro w kolejnym odcinku. Ja za to wam ogromnie dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć, cześć!